Mamy numer dwadzieścia sześć, czekamy jeszcze tylko na sto cztery, czyli Fiat Topolino. Jedzie już.
No dobra, słuchajcie, e, kolejna bardzo pomoc. Jeżeli jakiś samochód ma naklejkę V T G, to znaczy, że jest na ba-, bardzo pomodzony. A ta Corvetta niestety też na taką wygląda. Kontra Fiat Topo... Kontra Fiat Topolino.
Ale musisz przyznać, że chyba Topolino jest najbardziej wyjątkowym samochodem dzisiaj.
Najbardziej... No to na pewno. E, ja cały czas to podkreślam, że jest to najbardziej stuningowany chyba samochód, jaki znam, bo w serii ten samochód miał osiemnaście koni, a teraz ma
tysiąc dwieście.
tysiąc dwieście, właśnie.
Tak, no stąd będzie lepiej widać. Zobacz, jak fajnie widać.
Nie, my oczywiście żartujemy, Topolino pozostało praktycznie z nazwy, bo w rzeczywistości z kształtu karoserii Topolino pozostał dach i ta część drzwiowa. E, z tyłu to miejsce, które z tą wielką dziurą powinno być miejscem na koło zapasowe, a, ale to jest właściwie tyle, co przypomina Fiata Topolino tego z lat trzydziestych. A cały samochód jest specjalnie zbudowanym samochodem do wyścigów na jedną czwartą mili. To konstrukcja e, ramowa z potężnym motorem.
Ja nie wiedziałem, że mamy tak nierówną płytę lotniska.
Roz, rozłożył spadochron w